Jak zgłaszasz swoją abstynencję w Niemczech do M P U? Przede wszystkim gdzie możesz to zrobić, ile to kosztuje i na co musisz koniecznie zwrócić uwagę, ponieważ mogą pojawić się błędy, zwłaszcza podczas pierwszej wizyty, które mogą później skutkować negatywną opinią w M P U. O tym wszystkim dowiesz się dzisiaj w tym filmie. Nazywam się Michał Paluch, wraz ze swoim y, zespołem, składem psychologów pomagam w odzyskaniu prawa jazdy online. Przejdźmy teraz do głównego pytania. Jak w ogóle zgłosić abstynencję w Niemczech? Ile to kosztuje? Gdzie można to zrobić? Wszystko to wyjaśnię Ci w skrócie. Jako pierwszy punkt kontaktowy możesz wybrać dowolne, yy, dowolny punkt M P I w Niemczech, czyli Instytut Medyczno-Psychologiczny, który w zasadzie jest ośrodkiem wykonującym badania na potrzeby M P U. Możesz po prostu zadzwonić, podać swoje imię, nazwisko oraz powiedzieć, że chcesz rozpocząć sześć, dwanaście lub piętnaście miesięcy abstynencji u nich. Możesz to zrobić za pomocą testów moczu lub włosów. W tym przypadku nie podpisujesz umowy na cały okres, lecz umawiasz się na pojedyncze terminy. Alternatywnie do ośrodków M P U możesz to zrobić także w laboratoriach. Zaleta laboratoriów jest taka, że jest to znacznie tańsze. W ośrodku M P U zapłacisz za test na obecność narkotyków od stu do stu trzydziestu euro za jedno badanie, a w laboratorium średnio osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu euro. Widać tu różnicę w cenach. Oczywiście przy sześciomiesięcznej abstynencji przy użyciu testów z moczu musisz odbyć cztery wizyty, więc cztery razy poniesiesz te koszty w ośrodku M P U lub w laboratorium. Przy dwunastomiesięcznej abstynencji będzie to sześć wizyt, a przy piętnastomiesięcznej siedem wizyt. Oznacza to, że w laboratoriach wydasz znacznie mniej. Jest też inna znacząca zaleta korzystania z laboratoriów, kiedy masz swoje pierwsze badanie i jesteś zapraszany na screening abstynencji, masz również przewagę w postaci rozmowy podczas pierwszego badania. Zadają Ci wtedy pytania, jak długo używałeś, co i jak często spożywałeś. Jeśli podasz jakieś informacje, na przykład, że od dwudziestu lat codziennie ym, spożywasz substancje, a od dwunastu lat w weekendy bierzesz na przykład amfetaminę, M D M A, kokainę i powiesz to w ośrodku M P U, na przykład w TÜV Nord, a rok później idziesz do TÜV Nord na M P U i nagle powiesz coś innego, na przykład, że używałeś tylko przez dwa lata, to jest to rozbieżność, którą mogą wykryć i wtedy po prostu nie przejdziesz pozytywnie M P U i nie będziesz wiedział, dlaczego nie przeszedłeś. W laboratorium masz tą zaletę, że możesz mówić co chcesz, oni później tego nie wiedzą. Po zakończeniu okresu abstynencji otrzymasz certyfikat abstynencji, który jest zgodny z normą D I N siedemnaście tysięcy dwadzieścia pięć. Na certyfikacie będzie podane, kiedy odbyły się Twoje testy moczu, ile dni urlopu wziąłeś i że wszystko odbyło się zgodnie z normą D I N. I nic więcej nie będzie na nim napisane. Jednak gdy zrobisz to w ośrodku M P U, to jest to odnotowane w aktach wewnętrznych i teoretycznie lekarz urzędowy może mieć do tego dostęp. Jak już wspomniałem, jeśli pójdziesz na M P U i powiesz coś innego, sprawa jest dla Ciebie przegrana. Dlatego musisz wiedzieć wcześniej, zastanowić się, gdzie najlepiej zrobić swoją abstynencję. Możesz oczywiście pójść na przykład do TÜV Nord, a później do Dekra. To nie jest problem, nie jesteś zobowiązany do powrotu do TÜV na M P U. Ma to tę dużą zaletę, że Dekra nie wie, co powiedziałeś przy rejestracji w TÜV Nord. To bardzo ważna informacja, ponieważ większość ludzi nie pamięta, co powiedziała przy rejestracji. Większość ludzi nie pamięta, bo to się działo na przykład sześć czy dwanaście miesięcy temu. Mieliśmy tysiące przypadków, jak pytaliśmy naszych klientów, co powiedzieli, a oni mówią, nie pamiętam, prawdopodobnie to i to, ale to jest bardzo ryzykowne, dlatego polecam ludziom przejście do innego ośrodka M P U, aby zminimalizować ryzyko niepowodzenia z powodu nieprecyzyjnych lub sprzecznych informacji. Tak wygląda proces zgłaszania abstynencji. Możesz to zrobić telefonicznie u niektórych dostawców. Jest to również możliwe online. Na przykład w TÜV Nord możesz zgłosić abstynencję online dla narkotyków lub alkoholu. Jest to bezpłatne, samo zgłoszenie nie kosztuje ani grosza, dlatego nie daj się nabrać, jeśli ktoś mówi, że za opłatą zgłosi to dla Ciebie. Możesz to zgłosić samodzielnie. Nie ma w tym żadnych trudności. Przy zgłaszaniu abstynencji musisz tylko zdecydować, gdzie pójdziesz, gdzie zaoszczędzisz pieniądze i czy laboratoria są w pobliżu. To oczywiście kolejne pytanie. Jeśli nie, idziesz do ośrodka M P U, podajesz tam informację, a później idziesz do innego ośrodka M P U na, przy, na samo już M P U. To mój dzisiejszy wkład w temat zgłaszania abstynencji, oczywiście w temat kosztów. Przedstawiłem Ci orientacyjnie koszty, abyś wiedział, na co się przygotować. Masz również opcję wybrania urlopu abstynencyjnego, co jest uwzględnione w umowie abstynencyjnej. Jeśli jednak zadajesz sobie pytanie, czy w ogóle potrzebujesz abstynencji przy alkoholu, przy marihuanie czy narkotykach lub czy potrzebujesz długiego okresu abstynencji, ponieważ, ponieważ ktoś tak już powiedział, to wiedz, że abstynencja nie jest obowiązkowa. Jeśli otrzymałeś od urzędu informację o konieczności przeprowadzenia M P U, jest tam zalecenie dwunastomiesięcznej abstynencji, to jest to wyłącznie zalecenie, nie ma żadnych nakazów. Urząd zleca tylko M P U. Czy musisz czekać dwanaście miesięcy, aby odzyskać prawo jazdy? Nie. Z firmą y, Dobre Biuro my Ci pokażemy, jakie możesz odzyskać natychmiast, bez abstynencji. Zapisz się teraz na wstępną konsultację na naszej stronie. I to M P U, samo M P U decyduje, czy potrzebujesz abstynencji, jak długo musisz się jej poddać, czy w ogóle jej potrzebujesz. To kluczowa zaleta, którą musisz wykorzystać, aby szybciej odzyskać swoje prawo jazdy. Dlatego zapisz się na bezpłatną konsultację. Pod tym filmem, w opisie filmu znajdziesz link, który prowadzi bezpośrednio do naszego kalendarza, gdzie bez problemu zapiszesz się na bezpłatną rozmowę telefoniczną z moim pracownikiem, który omówi całą interesującą Cię kwestię. Będziesz miał wtedy jasny obraz sytuacji, wiedział, kiedy odzyskasz swoje prawo jazdy. Zapraszam Cię do kontaktu, do usłyszenia. Twój Michał Paluch z firmy doradczej Dobre Biuro.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i się i